Tutaj pod dachem możecie sobie pomalować swój kubeczek. Sporo jest miejsc pracy, sporo kolorów. Tutaj zobaczcie, jak wyglądają pomalowane kubki.
Teraz nie, bo...
Jeżeli nie macie planów na sobotę czy na niedzielę, to polecam Wam tutaj przyjechać. Dzieciaki raz, że malowały, lepiły z gliny, nie ma tłumów, nie ma dużo ludzi. Dzisiaj jest fajna pogoda, bo nie ma upałów. Też dużo miejsca, dużo przestrzeni, więc fajne miejsce, żeby, tak wiecie, w spokoju, bo na rynku to tłumy ludzi, a tutaj właśnie to jest na wsi, na uboczu, ale bardzo klimatycznie. My dzisiaj mamy małe wychodne, jedziemy wieczorem, nawet nie wieczorem w sumie, teraz odwozimy dzieciaki do mojej mamy i Figunie, to też taki mały psi dzieciak. I mamy koncert Eda Sheerana we Wrocławiu. Całe szczęście, że dzisiaj jest trochę chłodniej niż wczoraj. No, bo bym się chyba dziesięć razy zastanowiła, czy pójdziemy, czy nie. Wczoraj było tak duszno, zresztą sami pewnie wiecie.
Domowy obiadek, szybko jemy i lecimy na koncert, bo zanim zajedziemy, zaparkujemy, to zejdzie.